Dzień dobry Państwu. Chciałbym Wam pokazać w tym filmie 5 wiosek, które nagrałem 11 września 2024 roku. Jak widzicie, to bardzo świeży film. Postanowiłem nagrać komentarz do tego materiału, co nagrałem. Obecnie jesteśmy w Łazach i tu nadleciałem z kierunku zachodniego, czyli tam daleko. W przodzie to jest Bielsko, czy tam Czechowice, komin również widać. I tu nad tymi łazami zrobiłem tam jedno, dwa kółeczka. Zaraz się zorientujecie, jak zobaczycie kościół tam, dla tych, co nie wiedzą. A tu jest na przykład droga na Świętoszówkę. To jest tutaj, na Świętoszówkę. Wylot z Łaz. Taka nawet fajna pogoda się trafiła. Okienko pogodowe. I tak postanowiłem nagrać te wioski jedna po drugiej, bo jak tak latam na przełaj poprzez te pola, to później ten materiał trudno zrobić z niego jakiś film. A tak lecąc postanowiłem polecę drogą, tak jak droga leci i zabudowania. I tutaj widzimy już kościół i nową strażnicę w Łazach. Tam po lewej stronie widać cmentarz na ekranie. I stąd skupiłem się, żeby lecieć drogą. Tu jest właśnie nowa strażnica, się dowiedziałem. A co mnie dziwi, że ta strażnica jest oddalona od strażnicy od Wieszcząt kilometr 100 metrów. Bardzo blisko są dwie strażnice. Dzisiaj się dowiedziałem, że naprawdę niepotrzebnie tak blisko sąsiednie wioski mają swoje strażnice. I tutaj lecę już drogą w kierunku Wieszcząt. Akurat słońce, promyki widać tutaj. Nigdy tak nie leciałem centralnie nad drogą, dlatego taki filmik postanowiłem wczoraj nagrać. Tu taki zakręt 90 stopni. I widać tam miejscowość jest ułożona wzdłuż ulicy. A na przykład inne miejscowości są. Potem poleciałem na Bielowicko, z Bielowicka na Kowale, z Kowal poleciałem do Pierśćca. Także to wszystko tu będzie na ekranie pokazane. I popatrzcie się, chwila, jesteśmy już przy strażnicy w Wieszczętach. Panele na dachu widać mają słoneczne.
To jakieś gospodarze mają takie silosy. Nie wiem, co tam mają. Traktor chyba jedzie. I tak się będziemy powolutku przemieszczać. Na pewno tu niektórzy, co trafią na ten filmik, to na pewno będą zadowoleni, że pokażę im miejscowość z góry. Tutaj również w tej miejscowości mam kolegę. Będzie również jego dom, także pozdrawiam, Krzysiek, ciebie właśnie. Ciebie i żonę. Też tak się rozglądam. Oglądam ten materiał pierwszy raz. Tu ktoś stawia dom. Widać fundamenty. Kilku kolegów nawet mam tutaj w tej miejscowości. A za chwilę dolecimy do skrzyżowania, tam gdzie znajduje się szkoła i odbicie w prawo na Roztropice. A w Roztropicach jest mleczarnia. Taka dosyć znana. Ale akurat tego dnia tam nie poleciałem, bo tak bym się musiał kręcić takie ósemki. Tak się szwendałem po okolicy. A w ogóle miałem plana tego dnia całkiem inaczej, inną trasę sobie zrobić. Miałem nagrać zamiar Wisłę od strumienia aż do Wisły, tam za Ustroń polecieć, ale po prostu odpuściłem, ponieważ chciałbym, żeby ten materiał Wisły był w dobrym słońcu, a tam takie na zachodzie chmury były i potem zaszło mi to. I jesteśmy tutaj już. Droga była w prawo na Kowale, a ja tutaj skręciłem na Bielowicko. Malutkie te Wieszczęta, bym powiedział, miejscowość. I jesteśmy już na wlocie do Bielowicka. A Bielowicko jest oddalone od 14 km od Bielska. A na wprost widać kościół w Grodźcu. O, jest S50. Drogę S52 w kierunku Cieszyna widać. A tu właśnie dolatujemy do Bielowicka i drewniany kościół widać. Właśnie tu jak po okolicy latam, to mało drewnianych kościołów jest. Ten pochodzi z 1600 któregoś roku, dokładnie nie wiem. Przy kościele widzimy cmentarz.
W Bielsku również się znajduje drewniany kościół, w Ćwiklicach koło Czechowic i w Gilowicach. Tak wam powiem, więcej kościołów drewnianych tutaj w tej mojej okolicy nie ma po prostu. Zostały, nie wiem, zburzone czy spaliły się i potem postawili murowane. A tutaj jest droga już na Grodziec. To jest wrzesień, także zaczyna się powoli jesień robić. Też myślałem, że będą bardziej żółte te drzewa, ale myślę, że innym razem zobaczycie na innych filmach, jak fajnie się zrobi jesiennie. Tutaj też właśnie kółeczko zrobiłem nad Bielowickiem. O, ta parafia drewnianego kościoła to jest Świętego Wawrzyńca. A w ogóle to była filia ze Skoczowa i dopiero w 1980 roku została samodzielną parafią. Tutaj jest też niedaleko rancho w Bielowicku. A tutaj jest kolega, mieszka. Właśnie dom, widzę jego. Pozdrawiam Adama. Tutaj mieszka. I jeszcze Grześka. Również w tej miejscowości mieszka. Także tutaj zaraz prosto polecę na Kowale. Nie widać starych domów, same nowe. Tak patrzę na ten materiał, co się nagrało. A wiele razy tutaj latałem. Jak widzicie, nieraz paralotnie to prawdopodobnie to mogę być ja. Kręcę się nieraz tutaj, jak lecę gdzieś na zachodnie. W stronę zachodu, jak lecę. W kierunku Cieszyna z Bielska. No i tutaj już polecę poprzez te pola. Ja tutaj pamiętam jeszcze 30 lat, ponad 30 lat temu tutaj nie było asfaltowej drogi, tylko taka polna, ubita. A zaraz wam to powiem, ja tutaj bywałem właśnie w tych Kowalach w 1991 roku, 92, o w tamtych latach bywałem tu w Kowalach na wakacjach i w innych okolicznościach. Do takiego domu przyjeżdżaliśmy do kolegi i stąd również my na stawy kąpaliśmy się w tam stawach poniżej.
Nawet na dyskotekę do Pierśćca nogami szliśmy wieczorem. To było ponad 30 lat temu. Kowale, miejscowość. Być może tu były kowal, jeden czy dwóch kowali i tak nazwali wioskę. Kowale koło Skoczowa. A tu drogą jakby się na tym skrzyżowaniu tu zaraz w lewo się skręci, to się dojedzie do Pogórza. I tu widzimy strażnicę w Kowalach. I tuż przed strażnicą właśnie w tym domu bywałem. Też mała miejscowość. Chociaż nie, ona tam się jeszcze ciągnie w lewo za stawami. Tak się kręcę po okolicy. Normalnie to na przełaj przez te pola lecę, jak mi się chce. Ale tak postanowiłem nagrać ten materiał. I zaraz tu za stawami zacznie się Pierściec. Nieraz pytacie, na jakiej wysokości. Czasami trudno mi powiedzieć, na jakiej wysokości, bo są pagórki. GPS pokazuje mi wysokość nad poziomem morza. No to nie ma co na to patrzeć, bo różnie to bywa. O, tu w lewo to też chyba będą Kowale. Tak się rozbudowywuje wioska, każda jedna. Jakbym tak leciał tutaj 30 lat temu i bym nagrał taki materiał, to by dopiero było fajne. Teraz mamy rok 2024, a być może w przyszłości ktoś go będzie oglądał i powie, ale fajny materiał, jak same pola były gdzieś tam. No i myślę, że tutaj już wlecimy do Pierśćca. W Pierśćcu również tu mój kolega jeden mieszka. Tam widzimy po prawej stronie już kościół, ale akurat ja tutaj takie kółeczka porobię, tak żeby specjalnie nagrać tą miejscowość. Przez Pierściec również leci linia kolejowa PKP i też wam potem pokażę.
Prędkością to przeważnie latam około 40 na godzinę. Paralotnią można szybciej, ale tak jest akurat dobrze. Bo bym musiał tu nogi mieć wciśniętą belkę i by buty wystawały z przodu, ale nie o to chodzi. To będzie chyba już centrum Pierśćca przed nami, szkołę widać. I tu jest kościół, nie, tu nie jest kościół, to jest ten sanktuarium Świętego Mikołaja. A nie wiem, kiedy go zbudowali. Nie mam informacji żadnych takich. O, na boisku piłkarze trenują. O, widzimy już koleją, linię kolejową, która biegnie ze Skoczowa na Katowice. Nawet Intercity tamtędy jeździ. A nie pamiętam, gdzie ta dyskoteka tutaj była. 30 lat temu. Gdzie to było? Czy to jakiś sklep był stary, czy to strażnica była? Już nie pamiętam, bo to było tak dawno. Ponad 30 lat temu. Tu jeszcze fajnie słoneczko jest. Za chwilę taka chmura zaszła i mi cień zrobiła i odpuściłem kamerkę, wyłączyłem. Bo stwierdziłem, że nie jest fajny materiał już potem, jak nie ma słońca. Tam zaraz zobaczymy taką dosyć dużą fabrykę GT Poland, co produkuje jakieś części samochodowe. A tam na wprost już Skoczów widać. Mam taki materiał ze Skoczowa nagrany. Jakby ktoś chciał zobaczyć, to jest. Albo ze Skoczowa linią kolejową leciałem do Bielska Białej. Jest też taki materiał. Mam pełno materiałów. Ja muszę powoli, teraz mam właśnie jesień. Muszę się za nie po prostu brać i nagrywać. Naprawdę mam fajne materiały. Jak górami latam, koło gór latam. Po czeskim Cieszynie. Sporo naprawdę. Tylko najwięcej to mi zajmuje czasu. Potem siąść, poszukać ciekawe rzeczy. Tu mamy stację kolejową w Pierśćcu. Dwa torowiska zrobione na mijankę pociągów.
I tu za torami nadal jest Pierściec. Domów nastawiali. Linie kolejowe, nie kolejowe, tylko linie wysokiego napięcia. Ja latam nawet dużo nad nimi. Na ekranie to widać, jakbym był tuż nad linią, ale tak nie jest. Kamerka przybliża. Stąd taki, że niby nisko jestem, a wcale nie. A te lasy, co tu się zaczynają, to aż się ciągną do Goczałkowic. Do Zabrzega nawet bym powiedział, no. Do Zabrzega bardziej. Tak się tu pokręciłem nad tą wioską. Tam jeszcze na wprost gdzieś dolecę. Jak widzicie, słońce zaszło, od razu gorszy obraz. Zapraszam do subskrypcji kanału. Potem coś wrzucam, to dostaniecie przypomnienie. Będzie tych materiałów jeszcze sporo ciekawych. Może akurat macie jakąś prośbę, jakąś wioskę nagrać albo coś w tym stylu. Kilka wiosek pod rząd. To dla mnie to nie jest problem. Ja tak z nudów latam czasami byle gdzie. Taka mam cel wtedy nagrać. Nagrać. Tak jak widzicie, jak przez wioskę lecę, taką małą, to by trwał 2 minuty filmik. To lepiej mi jest nagrać dwie wioski, trzy wioski, pokręcić się w kółko. Tam dalej to później i landek jest. Stawy się ciągną też daleko. Subskrybujcie, udostępniajcie gdzie chcecie takie moje materiały. Gdzie chcecie, komu chcecie. Dziadkowi, ojcu, osobom, co wyjechali za granicę. Na pewno się ucieszą, że zobaczą miejscowość z góry.
Też tak podziwiam, co tu się dzieje. Pierwszy raz to widzę właśnie. Będę kończył ten filmik. Dziękuję.